Siemaneczko ziomeczki, z tej strony BarteXplaygames. Witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy w Hero zero P L szesnaście. Jak widzicie, mamy już sto dwudziesty level, a nasz towarzysz ma już trzydziesty poziom, czyli maksymalny. W lumpeksie chyba nic ciekawego nie ma. Za pięćdziesiąt sekund kończy się misja, tutaj trening jest. Napiszę do drużyny, że nagrywam. Nagrywam, pozdro, al. Pozdrawiam wszystkich, a w szczególności chciałem pozdrowić, y, gracza Adidasek i gracza Wojtko, Wojtkowiak. Serdecznie ich pozdrawiam. Również pozdrawiam gracza Bmerwok, który jest piętnasty w rankingu. Pozdrawiam Szczerbola. Oczywiście pokażemy. No staty masz bardzo fajne. Fajne statystyki. Tylko zejdź troszkę siły i, yy, no. I wbij w kondycję i będzie spoko. Skończył się trening. O dobrze. Zakończyliśmy telefon alarmowe. Dostaliśmy jeden punkt umiejętności, więc podbiję sobie w intuicję. Do kiedy mam tu wspomagacze? Zobaczymy. Misję niedawno kupiłem. O, do jutra mam ten wspomagacz, więc trzeba będzie jakoś uzbierać te oponki. W turnieju tygodniowym doświadczeniu jestem sto pięćdziesiąty czwarty, a w honorze osiemdziesiąty czwarty, więc dostanę chyba te pięć oponek. Więc zacznijmy może od pojedynków. Najpierw pojedynki w lidze. Bez rzut, bez rzutek myślę mu damy radę. Tak jest, było easy. No i zaraz będzie chyba gold dwa, jak się nie mylę. No, złoto dwa. Buba Bubowski. No niestety przegraliśmy. Jednak nie będzie. Jednak nie będzie, y, tego Golda dwa. Niepotrzebnie go obrałem. Z nim pojedynek. Niepotrzebnie. Teraz sobie weźmiemy takie normalne pojedynki. Nawet bez rzutek, bo jestem daleko w rankingu. Tak bardzo nie będę jeszcze podbijał, bo i tak będę top sto. I zostawię sobie, no, nie będę tak bardzo wbijał, tylko zostawię sobie trochę honorku, żeby być, no, w tamtym tygodniu też, y, top pięć, y, top sto, przepraszam bardzo. Mamy sto ka hajsu, więc sobie coś podbijemy. Itemek na minus, więc sprzedamy. Podbijmy sobie trochę w intuicję i w inteligencję. Weźmy sobie tą misję. No i co, lecimy dalej z pojedynkami.
Oczywiście wygraliśmy. Znowu jakiś przedmiot. Plus jeden. Hmm. Nie, nie da rady. Sprzedajemy. O, wtedy bym miał, no, źle rozłożone statystyki. Który jestem w rankingu? czterysta trzynaście, dobrze. Zaatakujmy Silver jeden. Wygraliśmy. I zaatakujmy jeszcze Zetsu. No i waleczki są już zakończone. Teraz sobie weźmy zadanka nadzwyczajne. Bo chyba mam tu odblokowane specjalne. Więc oczywiście zdejmujemy sobie wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Towarzysza też oczywiście. Bez towarzysza. Wszystko zdejmujemy. No i lecimy z tym koksem. Kontroler dostał wpiernicz. Pluszowy krokodyl również. Tylko pamiętajcie, że ten sposób działa, gdy macie, no, gdy macie mało siłki. I tylko broń rzucana musi być założona. Wszyscy dostają wpiernicz. Sprzedawca krwiniady też dostał wpiernicz. Sobowtór Drakuli również. I dziesiąteczka. No, i całe zadanko zakończyliśmy. Teraz ubieramy się w swoje itemki. Może to może będzie coś lepszego, kto wie. To jest na minus, więc sprzedamy. No to jest na plus, to zostawię sobie na razie. To też na plus. A dużo bardzo itemków jest na plus. Hmm. Zobaczymy, może uda się jakoś te staty wyrównać. Hmm. Tu jest plus trzydzieści dziewięć aż, więc... Nie wiem, nie wiem. O, to może sobie ubierzemy. A nie, nie mogę odwirować, bo już odwirowywałem. To sobie sprzedamy, to również. To sobie zostawię. A nie, to jest maska i to jest maska, więc to sobie sprzedamy. O, w sumie to to sobie ubierzmy.
Na minus sprzedajemy. Plus osiem to sobie schowam tutaj do depozytu. Jak to by wyglądało? O, takie coś. Takie coś może być. Zakończyła się misja. Trening też się zakończył. O, ktoś nas zaatakował. No, Silver nas zaatakował, przegraliśmy. Bo byliśmy chyba bez itemków wtedy. Zobaczymy. Tak jest, byliśmy wtedy bez itemków. W lumpeksie tutaj nie ma nic ciekawego. To też sobie schowam tutaj do depozytu. No i co, lecimy dalej z zadankami nadzwyczajnymi. Może przekręt na całego. No, nie udało się niestety. Weźmy sobie jakąś misję. O, ta może być misja. Jeszcze sobie coś podbijemy w staty trochę. Troszkę za dużo tej siły, to sobie jutro wypiorę. No a reszta nawet faj-, nawet fajny reszta itemek. Tylko to wypiorę sobie jutro. I będzie, będzie ładnie. Nasza drużyna, gdzie jest nasza drużyna? Hmm. No w rozwoju jesteśmy ósmi, a w honorze jesteśmy sześćdziesiąt siódmi, więc nie najgorzej. Tutaj w depozycie mam jakieś tam rzutki na zapas. Tylko muszę zbierać oponki na ten wspomagacz umiejętności. Telefon alarmowy ogarnie się dzisiaj. Oczywiście, jeżeli filmik się spodoba, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to go zasubskrybuj, bo to bardzo motywuje. Cześć!